Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani, dziś zapraszamy do wysłuchania pięknego orędzia Boga Ojca, przekazanego do mistyczki Marii. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania całości przekazu, który z pewnością dotknie naszych serc. Dzieci moje, bądźcie jednego ducha. Niech z ducha miłości wypływa duch jedności. W takim duchu objawia się moja moc. W takim duchu, dzieci moje, to co dla was jest niemożliwe, stanie się możliwe. Czy zauważyłyście zmiany, jakie zachodzą wokół was, dzieci moje? Czy zauważyłyście, że miłość, którą rozdajecie swoim bliskim, przynosi obfity plon? Dzieci moje, Królestwo Boże, które złożyłem w sercach waszych, kwitnie jak ogrody na wiosnę. Te ogrody całe w bieli i kwiatach są moją radością, moim odpocznieniem. Bądźcie dumni, że to właśnie wam Bóg powierza rzeczy wielkie i nad wielkimi was postawił. Jestem samą miłością i samym miłosierdziem, i jestem hojny dla otwartych serc. Dziś pragnę wam powiedzieć, że was bardzo kocham. Dzieci, nie ma większej radości od tej, kiedy to dzieci moje oddają mi się na własność. To wasze oddanie pozwoli mi w pełni działać w waszym życiu. To wy będziecie kanałami moich przesłań, przez was będę leczył serca okaleczone. Miłość popłynie jak wodospad do ludzkich serc i przyniesie obfity plon. Miłością jestem i pragnę ją rozdawać wszystkim. Dlatego cieszę się, że moje dzieci poniosą ją tam, gdzie panuje nienawiść. Drogie dzieci, tak was proszę, nawróćcie się póki jeszcze możecie. Przyjdą czasy, że będziecie żałować za każdą chwilę, która nie należała do mnie. Tyle tracicie, szkoda, a czas poświęcony mnie przynosi owoce. Moje dzieci, owoce, które wam teraz rozdaję, umacniają was, pamiętajcie. W tym szczególnym czasie niebo z upodobaniem i zatroskaniem spogląda na was i wam pomaga, dzieci moje. Niebo jest ojczyzną, do której zmierzacie, a ona przyjmuje tylko moją własność ukształtowaną w miłości, silną, mężną. Miłość, od której bije blask i oświetla całe sklepienie niebios.
Drogie dzieci, pragnę miłości płonącej jak ogień, która rozpali każde zimne serce, takich was pragnę mieć. Nie lękajcie się, to ja jestem Panem waszego życia i waszej śmierci, i pragnę waszego dobra. Bo góry mogą ustąpić, i pagórki się zachwiać, a miłość moja nie odstąpi od was. Dziecko moje, tak bardzo pouczasz innych, jak mają żyć miłością, jak mają żyć świętością, a ja pragnę, abyś to ty, moje dziecko, żyło pełnią miłości i świętości. Tyle jest w tobie świętości, ile masz w sobie miłości. Miarą, jaką mierzę w tobie świętość, jest miłość, jaką masz w sercu swoim, i w jaki sposób się nią posługujesz. Królestwo niebieskie wypełnione jest miłością. Dziecko moje, miłość jest językiem aniołów i świętych. Pragnę więc żyj miłością czystą, doskonałą. Drogie dziecko, ty wiesz, że przede mną nic się nie ukryje, nic nie schowasz w sercu i myślach swoich. Znam cię, znam imię twoje, znam zamiary twoje, znam myśli twoje. Proszę cię, pracuj nad czystością myśli twoich. Ich nikt nie widzi, zakryte są przed innymi, a właśnie tam rodzi się dobro, ale rodzi się też i zło. Dziecko moje, jakie są myśli twoje, taka jest i mowa twoja. Pracuj, aby myśli twoje były czyste. Pracuj, aby mowa była czysta, bo ty jesteś panem swoich myśli i swojej mowy. Drogie dziecko, jakie myśli twoje, takie i uczynki twoje, i całe życie twoje. Przytul się do mnie, dziecko moje, przytul i pozostań przy mnie na zawsze. Doznasz rozkoszy, bo serce moje hojne jest, nie lękaj się, przy mnie będzie ci dobrze. Dziecko moje, twoja nędza niczym jest i oddaj ją mi, ja się nią zajmę. Ja cię umocnię na czasy trudne. To ja, twój Bóg, ścigam cię swoją miłością, pragnę ci pomóc, bo widzę, jak się męczysz, jak się zatręczasz. Ukochałem cię, pragnę twojego szczęścia, szczęścia życia wiecznego. Pragnę obsypać cię dobrodziejstwem nieba i pragnę doprowadzić cię do domu Ojca, który przygotowałem dla ciebie. Przytul się tak mocno, jak tylko możesz i pozostań, a będziesz mieć siłę pochodzącą z serca mojego. Przytul się, a użyczę ci swojego wzroku, tak dziecko moje, patrz na innych moimi oczami. Przytul się do mnie, a ja użyczę ci swoich dłoni, przytul innych do swojego serca, jak ja tulę moje dzieci.
Dziecko moje, przyjdź do mnie i jak tylko możesz przytul się do mnie, a użyczę ci swoich stóp, które poprowadzą cię tam, gdzie nie potrafisz pójść, lub gdzie nie chcesz pójść, nie lękaj się pójść, gdzie cię posyłam. Pragnę przygotować cię do drogi, bardzo trudnej drogi. Ja, dziecko moje, idę z tobą, będę ci szeptał do ucha, abyś nie zbaczała z drogi. Dzieci moje, wzywam was do całkowitego nawrócenia. Nawracajcie się całym sercem, nie częściowo. Serca wasze po części należą do mnie, po części do mojego przeciwnika. Dlatego boleję, że pozwalacie, aby serca wasze porywane były przez gadulstwo, złośliwość, a nawet krzykliwość. Dzieci moje, jak ja, czysta miłość mogę mieszkać w sercu, które w pełni nie należy do mnie. Tak często mnie wzywacie, a ja mówię, oto jestem, dzieci moje, i uczestniczę w sporach, docinkach, złośliwościach. Proszę, tak bardzo was proszę, nie krzywdźcie mnie, bo wszystkie was kocham. Dzieci moje, wzywam was do świętości. To świętość zabierzecie do Królestwa Bożego, i tam nią będziecie żyć. Świętość jest pięknem, świętość jest darem, a ja takiego daru wam udzielam i do świętości powołuję. Gdybyście znały, co Bóg przygotował dla tych, którzy żyją w świętości, żadne z was nawet najmniejszym grzechem nie splamiłoby swojej duszy. Dzieci moje, wieczność jest piękna, i tu na ziemi nie pojmiecie piękna, jakie jest dla was przygotowane.